Witamy serdecznie na podsumowaniu częstochowskiej kampanii wyborczej. A wiele się działo.
Wiele się działo, tak. Dawno temu, Piotrze, żeśmy się widzieli w, w programie Lokal czterdzieści dwa dwieście, który wznawiamy. Będziemy, no, myślę, że co tydzień nam się uda coś skomentować, prawda?
No tym bardziej, że wkrótce nowe rozdanie, nowe pewnie twarze w Radzie Miasta, być może nowy prezydent, więc na pewno wiele tematów, wiele emocji społeczno-politycznych będzie naszym i Państwa udziałem.
Ale powiem Ci, że dobrze, że się coś dzieje, że coś nowego tutaj nadchodzi, bo to jest takie inspirujące, bo zobacz, no myśmy dość długo nie nagrywali nic razem, no każdy z nas ma różne obowiązki i tak dalej. A właśnie ta sytuacja taka, która się teraz wydarza na naszych oczach, niesie taki jakiś powiew nowo, nowości, świeżości, no to nas też inspiruje do tego, żeby coś więcej jeszcze robić. No i postanowiliśmy z Piotrem zrobić takie małe podsumowanie całej tej kampanii wyborczej. Piotrze, co byś powiedział na ten temat, co się tutaj w naszym mieście działo pod tym kątem? Twoje takie spostrzeżenie.
Przede wszystkim jest smakowicie bardzo, bo mamy szaszłyki nasze częstochowskie, <laughs> czyli na każdym słupie po kilka plakatów, przeplatane prawica, lewica, trzecia droga i inne.
Tak, takie wspólnotowe są właściwie te wybory, można powiedzieć, nie? Ta kampania.
Tak. No, więc ale ja też na przykład nie wiem, czy to też nie jest jakaś forma na przykład dyskryminacji na przykład mnie, bo ja, ja sobie na przykład nie życzę, żeby jakieś tam na mnie twarze spoglądały, zwłaszcza na przykład te, których nie lubię, które we mnie wywołują negatywne emocje i z każdego słupa ona na mnie patrzy.
A właśnie, no to jest... Tak.
No też jestem dziennikarzem obywatelskim, więc tam też pewnie no, nie wszyscy mnie oczywiście lubią, prawda, więc no i tak jak się na mnie patrzą, to się źle czuję z tym.
Ale powiem Ci, Piotrze, że o bardzo ważnej kwestii dotknąłeś.
No tak, no to jest, to jest, to jest poważna sprawa.
Tak.
Ja potem na przykład mogę mieć problem z zaśnięciem czy coś, nie?
Tak, tak. Proszę Państwa, my byśmy apelowali do pani ministry równości, bo chyba ona się tym będzie...
I co? No szanuj język polski, to pani minister równości, no już.
A, przepraszam bardzo, tak, do pani minister, tak, tak. Ach, tak chciałem trochę...
No, bo to tak też. Nawet Wołoszański z, z, z mównicy mówił, że to jest
E, tak. Tak, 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 tak. Proszę Państwa, tak, mówimy minister oficjalnie, a nie żadna ministra, ani ministerka, jak niektóre pisma piszą, to mnie aż trzęsie normalnie.
może jeszcze ministrzyca, czy...
<laughs> Więc proszę Państwa, no warto by może poruszyć tę kwestię, może napiszemy do pani minister równości właśnie w tej kwestii, bo
Tylko jak zaczniesz, pani minister, pani minister na wstępie?
nie no, oficjalne pismo, nie, to minister.
O, minister.
Bo możemy się właśnie, Piotr się czuje dyskryminowany, czuje się jakoś os, os, osaczony, prawda, można te wyobcowany.
Wyobcowany. Wyobcowany.
Niektóre te plakaty są no, dość takie powiedziałbym, bardzo pomysłowe.
No już ja nawet w lodówce mam tam czasami, nie?
No właśnie, to też, też widziałem taki, chyba jakiś taki materiał ktoś wrzucił i że tam jeden, jeden z kandydatów to nawet do lodówki wlazł.
Otwieram tam, a, tak, no to, tak, no, no.
No to już, proszę Państwa, przesada. Myślę, że warto tę kwestię poruszyć. No a poza tym, co Cię jeszcze zdenerwowało? A może podobało Ci się coś?
To tak już bardziej poważnie, to najbardziej mnie drażni ten syndrom oblężonej twierdzy, którą reprezentuje częstochowska lewica, na czele z prezydentem Matyjaszczykiem, który już y, lekceważy drugą debatę, która się dzisiaj odbędzie, bo my to, to nagrywamy ze dwie godziny przed tą debatą, tak?
Tak, nagrywamy tak dwie godziny przed debatą.
Tak? Więc jest to dla mnie dosyć irytujące, bo
Ale wiesz, on może, może przyjść na tą drugą, może przyjść, nie?
a może, mo, może przyjdzie, ale na naszej nie był, na naszej nie był, mimo zaproszeń, również zbojkotował prośbę o wywiad, więc widać, że jest tutaj to duże, przemawia przez niego duża desperacja, że chce tutaj za, za wszelką cenę bronić swoich pozycji, kto wie, czy nieskutecznie, bo to wiadomo, jest to, jest to jakaś taktyka.
No to zobaczymy. No, na naszej nie był, tak. To może być strategia, wiesz, to może być tak. To więc trudno, trudno to, proszę Państwa, myślę, uznać za coś negatywnego z punktu widzenia kandydata, no nie?
Oczywiście, oczywiście.
Przyjął po prostu taką strategię. Natomiast z punktu widzenia obywatela, to dla mnie jako zwykłego obywatela, to jest to po prostu niegrzeczne, ponieważ nie otrzymaliśmy nawet maila, który by powiedział: dziękujemy za informację, nie interesuje nas to. Po prostu kilka maili, nie ma żadnej informacji. Zresztą o tej drugiej debacie, o której wspomniałeś, to też tutaj mm, można wejść na kłobucka kropka p l, bo to jest jeden z organizatorów tej dzisiejszej debaty. I tam możemy przepisać, że wszyscy, przeczytać, że wszyscy biorą udział w debacie. Udział w debacie odmówił Krzysztof Matyjaszczyk. No jest napisane dlaczego. Nie, nie udzielił odpowiedzi w rozmowie osobistej, nie odniósł się do wiadomości przesłanej S M S, nie odebrał ponownie telefonu w dwadzieścia cztery godziny po pierwszej rozmowie. No, więc takie dziwne jest, nie?
No, ma po prostu zbyt dużo do stracenia w tym wypadku, nie? No bo to zmasakrowaliby go, no ma za, za sobą przeciwko sobie bardzo poważne argumenty yy, i myślę, że no woli to po prostu przemilczeć w tym wypadku, nie?
Chociaż pan prezydent tam się wypowiadał w jednym z materiałów, też widziałem gdzieś taki materiał był wrzucony, że no, na naszą debatę nie przyszedł, ponieważ miał spotkanie z mieszkańcami Częstochowy.
Tak, no więc jakby dla niego to jest równo, nie interesują go inni kandydaci, co mają do powiedzenia, z nimi nie będzie dyskutował, woli z mieszkańcami, więc no, no jego sprawa, no, jego sprawa.
No, to tak jak, tak jak mówię, tak.
Sam o sobie daje świadectwo w tym wypadku i tyle.
Ja z punktu widzenia kandydata może to jest jakaś strategia, ale my tutaj mówimy z punktu widzenia obywatela, to myślę, że to jest nie do przyjęcia, bo chodzi o traktowanie, o szacunek do drugiego człowieka, tym bardziej, że zwracają się oficjalne media. My jesteśmy medium oficjalnym.
zarejestrowanym w sądzie i tak dalej.
Zarejestrowany, tak, tak, tak.
I proszę Państwa, oczekiwalibyśmy jakiejś odpowiedzi, przynajmniej negatywnej, ale, ale z szacunku. Więc to nam się nie podoba i to mówimy wprost. No ale sądząc o tym, że, że na tej drugiej debacie ma pan prezydent też się nie pojawić, no to, to tylko jest dodatkowy jeszcze taki nieładny gest. No chyba że jednak przyjdzie na tę, tę debatę i, i wtedy zachowa się jak trzeba.
Miał trzynaście lat, żeby nas zaskoczyć. To <laughs> może teraz się w końcu <laughs> uda. To jest cytat z jednej kandydatki, która u nas na debacie właśnie przed debatą tak powiedziała, czy przybędzie prezydent Matyjaszczyk, czy też nie, więc nie, nie przybył niestety.
No właśnie, tak. Troszeczkę tutaj będziemy więcej mówić o panu prezydencie Matyjaszczyku. No, z racji tego, że jest urzędującym prezydentem trzynaście lat, tak.
trzynaście lat. <coughs> Przepraszam.
No i ma najbardziej chyba taką dynamiczną tutaj kampanię. Najwięcej plakatów od razu zawisło. Wszystkie słupy już były natychmiast obwieszone, także pozostali, którzy byli zbyt bardzo jeszcze uśpieni kandydaci, <laughs> nie byli w stanie, no, no właśnie nie było miejsca dla nich na tych słupach, nie? Bo już, już, już tam byli kandydaci pana prezydenta obwieszeni.
Mhm.
Powiem Ci, Piotrze, że trochę mnie też szokują hasła wyborcze kandydata Lewicy, ponieważ właśnie pisze, będzie lepsza Częstochowa. Po trzynastu latach, jak myślisz, co to hasło?
Czyli no, sam przyznaję, że jeszcze nie jest wystarczająco dobra.
<laughs> Tak.
No, no. Bo się pojawiały komentarze, że powinno być hasło lepszy, lepszy stołek na przykład, nie? Tam, czy, czy coś takiego.
No, no tak, no.
<laughs> To,
A nie, no, trzynaście lat, ja myślę, że chyba to byłby wystarczający czas, żeby była lepsza Częstochowa, nie?
no to już jest zmęczenie materiału po trzynastu latach. To już dwie kadencje to jest tak wystarczająco, to już, to już, bo to jednak władza deprawuje i to każdy temu mniej lub bardziej ulega i nieraz trzeba po prostu dać miejsce nawet komuś z tej samej opcji, ale innemu, świeższemu, który ma inne spojrzenie i może...
Tak, tak. Ale innemu, tak, tak.
Już kiedyś w Rzeszowie był niejaki prezydent Tadeusz Ferenc bodajże, jeśli dobrze ko- kojarzę, może nawet tutaj sobie sprawdzę, wpisz, wpiszemy Tadeusz Ferenc. Um. Już, już z tego, co czy wiem, to już jest, już nie żyje.
No,
Były prezydent Rzeszowa, tak, zmarł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i podobno właśnie bardzo człowiek bardzo chwalony jako prawdziwy gospodarz miasta z lewicy, który naprawdę dba, dbał o miasto, nie? Więc to pokazuje, że jednak można właśnie być, być z tej opcji i, i być gospodarzem miasta, a jednak no, prezydent Matyjaszczyk, no, no fakty mówią same za siebie.
tak, no bo no,
Potencjał Częstochowy nie jest obudzony. Złota Góra chociażby, czy Wiele innych. Budynek M Z D, który stoi opustoszały i chwasty rosną na parkingu, gdzie mógł być parking zrobiony. No to widać, no buduje drogi, trzeba mu oddać mu honor, faktycznie te drogi buduje, lepiej lub gorzej, taniej bądź drożej, prawda?
Tak. No tutaj na, to zadziało się.
Jednak, no, ale jednak obywatel nie chodzi na to na co dzień tylko do, do drogami dla samochodów, ale chodzi po mieście i widać te, te braki, te, te, te zaniedbania, to co powinno być. Więc apeluję, jeśli pan wygra, panie prezydencie, to naprawdę niech pan się weźmie, bo jest szansa, żeby to miasto odżyło, nie? A tu nie chodzi tylko o to, żeby było dobrze tym, którzy rządzą, a, a reszta się zadowoli przeciętnością. My naprawdę chcemy żyć w mieście, które jest dobre, dobrym miastem, które jest fajne, bo tu można, tylko trzeba, trzeba chcieć, a pan jakoś tak, pan nie chce, takie mamy wrażenie, nie?
No, no wiesz, no może nie wszystko.
Tak, tak mi się wydaje. To jest moje prywatne zdanie oczywiście, a taki apel, bo już te emocje polityczne są takie nabuzowane, byle już ta niedziela, już żeby już się rozstrzygnęło, bo już mam dość po prostu, już, ja już po prostu już za, za dużo, za dużo tego.
Tak, ale tak jak powiedziałeś wcześniej, ja myślę, że mm, osiem lat, no teraz jest zmieniona ta ordynacja, że pięć lat będzie mógł prowadzić swoje rządy zwycięzca wyborów. Myślę, że to nie jest dobre rozwiązanie.
Czy nie, dwie kadencje, czyli w sumie gdzieś dziesięć lat, tak? Tak, no, no.
Tak, tak, ale jedna, jedna kadencja pięć lat, nie?
No, no to, to dekada to jest sporo, nie?
No i, ale wydaje mi się, że to nie jest dobre rozwiązanie. To akurat PiS wprowadził, ale to nie jest dobre rozwiązanie, ponieważ, tak, tak jak wcześniej powiedziałem, zmęczenie materiału.
Mm.
I to zmęczenie materiału to się, to się odbija.
Mm.
To nawet jeśli by pan prezydent naprawdę tak kochał miasto, że nie wiem, chodziłby wieczorem po tym mieście, zastanawiał się, co tu jeszcze zmienić, a może tu jeszcze coś pomyślę, a może tu, a może tu bym kogoś skojarzył, żeby tu coś ruszyło.
No.
No, gdyby się okazał na przykład takim gospodarzem, który by tak kochał miasto, to myślę, że te, po ośmiu latach czy dziesięciu latach to on już jest zmęczony, on już myśli o czymś innym.
No. No.
I...
No, przecież byłem jakiś czas temu w Opolu nawet na wycieczce, prawda? I tam widziałem, jak powstaje stadion dla Odry Opole, która jest w pierwszej lidze. Nie, nie jest w, ekstrakla- w Ekstraklasie, jest w pierwszej lidze, nie? I piękny powstaje stadion dla nich, nie?
Ale to może, ale to może nie, nie prezydent finansuje, tylko może tam, wiesz, to są...
A nie, chyba raczej to miasto, miasto z tego, co, co kojarzę, nie? Tak mi się wydaje, ale to też pokazuje, no a u nas prezydent, prezydent Matyjaszczyk siedem tygodni przed wyborami zwołuje konferencję, w której mówi, że wstępne rozeznanie robimy. To powinno być zrobione, kiedy Raków awans, awansował do pierwszej ligi. No. To, to, to jest żart po prostu.
Ale wiesz,
To, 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 to był żart ta konferencja, nie?
ale skoro, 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 skoro gwarantuje, że będzie lepsza Częstochowa, no to wiesz, to, to może teraz się zmieni, nie?
No, no przecież to na to był czas.
Może się zmieni.
Kiedy Raków zdobywał szlify w pierwszej lidze, a nie no i potem się dzi- dzi- dziwi, że się ludzie śmieją.
Mm.
No wiesz, no tylko trzeba no, myśleć jakoś perspektywicznie, no a nie takie, takie rzeczy. No, no jak tu nie mieć pretensji, jak są takie rzeczy, no tego się nie da obronić, no. I potem na, na, na debatę nie, nie przychodzi, bo, bo, bo mu wtłuką, no.
Mm.
No, na, na co?
<laughs> To znaczy nie fizycznie, nie fizycznie.
No nie, nie fizycznie, ale słownie, no po prostu. No, wiesz, to, no ludzie kochani, no bądźmy poważni, no.
Mm. A poza tym no, widzimy też pana prezydenta w różnych miejscach, że ma czas jednak chodzić, nie?
No tak, no.
To tak myślę, że...
Teraz senioralia, po raz pierwszy są wiosną senioralia.
A tak, no to to jest takie...
Zobacz, jaki jest zbieg okoliczności, no.
Ale wiesz co, bo może, może to jest tak, bo mówi się, że jesień życia i to może takie skojarzenie jest negatywne, to lepiej z wiosną skojarzyć sen, seniorami.
Tak, to wiosna życia, wiosna.
Może o to chodzi, nie?
Tak.
No to niekoniecznie tam o wybory.
No teraz w czas zmartwychwstania, no to też takie nowe życie, no to takie, jakoś tak teologicznie można to popatrzeć.
No. A w ogóle w święto Miłosierdzia Bożego będziemy mieli wybory, to też tak...
Tak?
No tak, to tak się jakoś...
A, a tak, bo to pierwsza niedziela po Wielka...
No właśnie, no.
O, to, o, o, to tutaj będzie czynnik nadprzyrodzony, tu będzie...
O, to ciekawie się będzie działo. Oczywiście Lewica wystartowała bardzo mocno od samego początku ze swoimi plakatami, aż inne komitety się zdenerwowały i zrobiły sobie konferencje prasowe, nie?
Mm.
Na temat plakatozy. <laughs> Widziałeś tę konferencję?
No sam jedną nagrywałem przecież, nie?
No, no właśnie, no.
No więc...
To jest jakieś oburzenie chyba, nie? Na te plakatozy.
No powinno być ich to mniej zdecydowanie, powinni po prostu, nie wiem, no w każdej, czy na, może, no nie wiem, na co drugim skrzyżowaniu powinno, powinno być takie miejsce, gdzie się te plakaty wiesza na przykład, czy jakieś limity wieszania ich.
Na skrzyżowaniach to nawet niebezpiecznie, tam się nie, nie, dobrej widoczności nie ma, nie?
No, no niektóre plakaty zasłaniały nawet przejścia dla, dla pieszych, że dziecko na przykład mogłoby wpaść pod samochód, który na przykład nie uważa, czy, czy coś, nie?
Tak.
No to teraz kampania ma swoje prawa, zwłaszcza u nas na, w naszym mieście bardzo specyficznym, prawda, więc no.
Ja się zastanawiam, wiesz, czy na przykład te konferencje o plakatozie, czy to nie była zazdrość, żeby <laughs> się nie mieli gdzie powiesić, bo już Lewica się powiesiła, nie było miejsca po prostu. To ci chociaż tyle wie, żeby się
No tak, no tak, no, no.
<laughs> zrobić konferencję, żeby coś powiedzieć za swoje oburzenie. Ciekawe też, nie wiem, czy Piotrze zwróciłeś na to uwagę, że te plakaty, no niektóre były takie, wiesz, profesjonalne i widać było, że to polityk poważny i tak dalej, nie? Ale bardzo wiele plakatów było takich, że można było wywnioskować, że to jest jakiś konkurs piękności. Dość piękne tam osoby nawet były na tym.
No bardzo piękny, no.
No.
A był też taki pan, co miał połowę twarzy tutaj zasłonięte, pan chyba Mateusz Czarnota bodajże.
A tak, to on jest...
Imię nie, nie jestem pewien, ale pan, pan Czarnota.
W każdym razie plakat, plakat jest słynny już chyba w całej Polsce, Kanał Zero nawet specjalny taki program zrobił i, i, i tam właśnie pokazywali tego, tego pana, ale akurat w Kanale Zero był bardzo skrytykowany, wiesz.
Tak, tak.
No i tam właśnie prowadzący mówi, że jak można na takiego gościa głosować, który zakrywa sobie twarz, nie?
I tak dalej. Ten konkurs piękności moim zdaniem to jest taki niepoważny, bo jednak to powinny być poważne osoby i przynajmniej ten, nie wiem, ta, ta fotografia powinna być jakaś stonowana, a nie włosy jakieś rozchwiane, jakbym była gwiazdą filmową i tak dalej. Myślę, że to chyba to za daleko poszło. No ale my to już widzimy nawet już w młodym pokoleniu, że to młode pokolenie nie jest też e, nauczone takiego podejścia, do, że w pewnych momentach nie wypada pewnych rzeczy, nie? Skoro startuję do wyborów, jest tam na przykład kobietą, no to powinnam elegancko wyglądać, włosy jakoś fajnie tam upięte i tak dalej. A tutaj taki konkurs piękności, no. Chociaż z drugiej strony to tak miło popatrzeć na, na, na ładną twarz.
No oczywiście, oczywiście.
A co myślisz, Piotrze, na temat innych partii? Bo tak, tutaj trochę więcej mówimy o lewicy, ale co, co myślisz o kampanii innych partii?
Hmm. Czy one są wszystkie mniej więcej takie same? Czy, czy można... Przede wszystkim no to jest więcej tego w internecie, tych, tych kampanii, że ludzie te, te spoty kręcą, te shorty z tymi, z napisami, prawda, tam kolorowymi, więc taka bardziej interaktywna jest ta kampania niewątpliwie.
Mhm.
Taka bardziej skierowana do, do takiego odbiorcy właśnie, taka może nawet spe, trochę spersonalizowana. No i też dużo ulotek rozdają, chodzą, to jest ważne, ważne.
Czyli w internecie, w internecie no to tam więcej się dzieje. Natomiast tak wracając do tej plakatozy, to tu, tu w, w przestrzeni miejskiej mnie tro, trochę no, zdziwiło to, że taka duża partia jak Prawo i Sprawiedliwość jest dość mało widoczna, mi się wydaje, jeśli chodzi o te plakaty. No nie?
No bo są teraz trochę niepopularni. Teraz po tej przegranej w wyborach to jakoś tak, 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 to raczej musi, musi minąć te cztery lata, żeby się to zrestartowało.
Skrzydła opadły.
Jeszcze tam muszą parę wpadek ci obecnie rządzący zaliczyć, żeby się ten, te prądy takie polityczne trochę tam obróciły, nie? Taki no smaczek, bo tutaj pan z trzeciej drogi radny, czy jeszcze nie radny, ale kandydat Dawid Blukacz bardzo ma taki oryginalny sposób, nowa, nowatorski, z tubą przychodzi i krzyczy na lewicę, na prezydenta, <laughs> na, na Łukasza Banasia też krzyczał, no i to tak, to, i to robi zasięgi, powiem ci szczerze, to, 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 to robi zasięgi, powiem ci szczerze, bo to naprawdę
No właśnie, <laughs> tak, na kampanię. I to robi zasięgi, tak. Ale mnie się wydaje, że to dzięki tej tubie, bo gdyby tak bez tuby wyszedł, to nie byłoby zasięgu.
tak, no tak, to nie.
No.
A co ciekawe, on mówi takie rzeczy takie, takie prawdziwe, nawet takie, no on tam nikogo tam nie, nie, nie obraża personalnie, no bo tak bardzo delikatnie, nie, ale mówi takie rzeczy, które niektórzy by woleli, żeby były raczej takie, raczej szeptem mówione, albo nawet w ogóle, nie.
Tak, tak.
No więc mamy tam te rolki, to możesz tam załączyć, tak, <laughs> będziesz to montował, to To tam jakieś tam fra- fragmenty, nie? Ale to, to jest taka trochę taka kampania awanturnicza, ale to ludzie lub, lubią teraz takie, <laughs> takie, takie rzeczy.
Tak, to jest nawet, powiem Ci, że to jest, ja, ja to akceptuję, bo to coś się dzieje, bo to, to inaczej jest, tak, i, a poza tym no, ludzie chyba mają prawo mm, wiedzieć coś więcej, nie?
No. Inaczej, inaczej jest wszystko inaczej. No tak.
No.
No bo tutaj de, de facto pan Łukasz Banaś, no, przez te ostatnie lata no, był w, ko- w koalicji z tym, z, z lewicą, a teraz się zbuntował i szaty rozdzierał ze wylewa, jak to miasto jest tutaj źle zarządzane. <laughs> No to taka jest polityka, to tak się, to tak się ludzie robią w konia nawzajem, no, ale to, to można, można się z tego śmiać też, no, i trzeba, nie?
No tak, to taka, no, taka jest polityka.
No bo to, to wiadomo, że tam gdzie, jest, tu, gdzie są wpływy i pieniądze, no to niekiedy moralność schodzi na, na dalszy plan, a trzeba mieć też kręgosłup moralny, żeby temu nie ulec, a wielu niestety go nie ma.
Tak jest, tak.
Nie, nie mówię, że pan Banaś nie ma, nie, nie chcę doceniać, ale ta, fakt, faktem jest, że, że wielu nie ma, bo to widać po prostu po ich postępowaniu, zresztą po owocach się poznaje, nie, nie, nie tam po tych, po, po deklaracjach, nie.
Jeszcze mamy tam taką mm, inicjatywę bardzo, ym, moim zdaniem trochę zaskakującą, bo jest taki komitet wyborczy Wspólnie dla Częstochowy Krzysztof Matyjaszczyk, ale nie wystawili swojego kandydata.
No bo to taka przy, przybudówka, no.
Ale w jakim celu to mogło powstać, powiedz, no?
No żeby zachować, żeby koryto uratować. <laughs> No wielka filozofia, no. No, tym bardziej na ostatniej sesji, sesji Rady Miasta tam mówili, no my jesteśmy niezależni, no.
No, to, to, znaczy, to jest naprawdę, proszę Państwa, oni już to niezależnie jesteśmy, tak niezależnie.
Na czołach mają wypisane Krzysztof Matyjaszczyk, jesteśmy niezależni, no, nie.
Niezależnie od tego, kto wygra te wybory w naszym mieście, to zwycięzca powinien wyciągnąć rękę do wszystkich. Tak mi się wydaje.
Hmm.
Powinno od niego wyjść, dobrze, wygrałem, to teraz ja powinienem tutaj no, pokazać się z najlepszej strony i wyciągnąć rękę do każdego, zaprosić nawet wszystkich na spotkanie wspólne, zaprosić nawet do współpracy, bo przecież miasto jest nasze wspólne. I, i właściwie to, to byłaby nowa jakość rządzenia. Nie wyobrażam sobie, żeby było coś takiego, że my wygraliśmy, mur w koło, teraz my, nasza rodzinka, nasze firmy, nasze stowarzyszenia i wszystko my, my i nie dopuszczamy nikogo, nawet y, chociażby był najlepszym fachowcem. To jest najstraszniejsza rzecz, jaka może się zdarzyć.
Hmm.
No cóż, no wszystkim kandydatom życzymy wszystkiego najlepszego, nie?
Tak, żeby rządzili gdziekolwiek będą w Radzie, czy, czy na fotelu prezydenta, czy wiceprezydenta, żeby rządzili, żeby wszystkim ludzi szanowali.
No. Tak. Żeby szanowali ludzi i żeby odpisywali na maile oficjalne, przynajmniej te oficjalne, żeby traktowali poważnie tych, którzy się do nich zwracają.
No i życzymy też, żeby to święto miłosierdzia było dla nich owocem.
Oczywiście. Nie?
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.